Cześć, z tej strony Filip i dzisiaj odcinek z tego, o co po prostu odwala E A przez, no, to ostatnie kilkanaście godzin. Eee, no, a po prostu wiele się wydarzyło od, no, w zasadzie włączenia Web Appa, w zasadzie jeszcze przed włączeniem Web Appa. Eee, więc tak zacznę od początku. Eee, czyli oczywiście od, no, włączenia Web Appa, no, czyli no, ludzie czekali w zasadzie do, do dziewiętnastej właśnie, żeby, no, wyszedł w końcu ten Web App. No i o dziewiętnastej on nie wyszedł. Potem ludzie czekali do dziewiętnastej trzydzieści. O dziewiętnastej trzydzieści nie wyszedł. Dopiero tak kilkanaście minut później w zasadzie Web App w końcu wyszedł. Tam nie pamiętam dokładnie o której, ale coś tak po dziewiętnastej czterdzieści było, coś takiego właśnie, że Web App wyszedł. I w tym Web Appie już pierwsze błędy. O co chodzi? Oczywiście chodzi o S B C, bo ja widziałem na Twitterze, czy to też na przykład na live'ie, u Liska akurat to było, no, że po prostu e, E A e, dało po prostu złe wymagania, jeżeli chodzi o właśnie S B C. E, o co dokładnie i tak chodzi, się zapytacie? Chodzi dokładnie o to, że E A wymagało danej ilości punktów zgrania, jeżeli chodzi o, o te S B C za, zaawansowane, a wymagali oni, no, żeby każdy zawodnik miał dokładniej te dwa, jakby to powiedzieć, takie diamenciki. Czyli no, na przykład, nie wiem, wymagali dwóch diamencików przy każdym zawodniku, maksymalnie oczywiście, a wymagali zgranie, jeżeli chodzi o te diamenciki, na poziomie na przykład, tam widziałem u Liska, że e, dwudziestu siedmiu, więc no po prostu to jest tak idiotyczne, że to jest niewytłumaczalne. No, I to w zasadzie, no można powiedzieć, że koniec. Jednak nie, bo dzisiaj E A też odwalił manianę, bo no tak jak widzicie, nie można się zalogować na Web Appa. Yy, I widziałem, że to nie tylko ja, bo myślałem, że nie wiem, tylko u mnie to jest jakiś błąd czy coś. A tu z tego co widziałem, to i na Twitterze ludzie y, pisali, czy to też na Facebooku, że jest właśnie po prostu problem z zalogowaniem się y, na Web Appa. To jakoś, y, nie wiem, coś właśnie w okolicach dziesiątej się rozpoczęło właśnie, że nie było to się zalogować na Web Appa. Ja tak pół ósmej się zalogowałem właśnie na Web Appa, żeby sprawdzić, czy coś się z kart sprzedało dla tych, których wystawiłem. No i tu, no i tam się normalnie rano zalogowałem. A teraz właśnie tak w okolicach dziesiątej próbowałem się właśnie zalogować. No i co? No, wyskakuje w zasadzie chyba wszystkim właśnie taki błąd. Bo to właśnie to, że najpierw właśnie na Facebooku, że to właśnie wszystkim wyskakuje taki błąd. Więc no po prostu no ja się nie popisuję. No nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o te no pierwsze kilkanaście godzin w zasadzie yy, właśnie Web Appa. No nie, no nie oszukujmy się. Yy, gra jeszcze nie wyszła w zasadzie, bo o, oczywiście premiera oficjalna gry no to będzie w następnym tygodniu, jeżeli chodzi o, o wersję te e, Ultimate, między innymi, czy to też e, właśnie zwykłą, bo wersja, wersja Ultimate, jak wiadomo, wychodzi kilka dni wcześniej, czyli to dwudziestego siódmego chyba, coś takiego, z tego co kojarzę, bo to chyba właśnie we wtorek e, zawsze wychodzą te wersje przedpremierowe i oczywiście oficjalna premiera w piątek trzydziestego września. Jakby co to mam katar ogólnie, yy, więc się nie dziwcie, że tutaj tak yy, nosem pociągam. Yy, I no, o masa błędów po prostu w wykonaniu E A. No, serio, nie wiem po prostu, jak to opisać, to co odwala po prostu E A. No, w zasadzie na początku tej gry, przed, no, oficjalną premierą tej gry, no bo to jest dopiero web app, więc no, nie można grać, tylko w zasadzie handlować, otwierać paczki, robić S B C. Więc no, kurde, no. Jej, wy weźcie się czasami ogarnijcie czy coś, nie wiem, może teraz naprawiają to S B C czy coś, może dlatego nie można się zalogować, no ale kurde, no. To jest po prostu dramat, no. Tak więc co? W zasadzie to byłby koniec odcinka, tak więc co, no. Do następnego odcinka, trzymajcie się, narka.